Nikt już nie chce elektryki, bo elektryka się pieprzy, drogi serwis.
Teraz jest ten, styla jest, żeby na przykład nie mieć korbki. Tutaj, żeby nie była korbka, nie?
Żeby nie mieć korb.
Tu.
Tak, i to też jest, to jest przeciw dzieciom, żeby chronić się przed dziećmi.
A.
No, zabezpieczenie, żeby nie zrobił sobie krzywdy. Tutaj wszyscy o wszystkim pomyśleli.
No, ale na przykład jest, aż trzy są pozycje tego.
Tak, tak, natomiast na trzeciej musisz bardzo uważać, bo wtedy mocno wieje bardzo.
Super.
I można się przeziębić, to jest lepsze od klimatyzacji. Ludzie odchodzą od klimatyzacji, bo się przeziębiasz.
A i schowek jest na zamek już widzę.
Schowek jest tak, schowek jest na zamek, to jest zamek tytanowy, żeby tytanowa wkładka, żeby nie było, że to jakiś syf, nie?
Tytanowy właśnie też tak myślałem. Aha.
No i grafika. Grafika na desce rozdzielczej, specjalnie imitująca rozlany sok, że jak ci się coś wyleje, żebyś się nie denerwował, że coś się wylało, że jest brudno.
Grafik. Że jest brudno. Ciśniemy ile? O, to już bardzo szybko.
No i 100 na godzinę, tak. Jak widzisz, nie ma obrotomierza, bo nie ma takiej potrzeby.
Nie ma potrzeby.
Tu, tak.
Panujesz nad sytuacją. Ale za to jaki piękny styla zegarek.
Staj, możesz zobacz zrobić pyk i 0, 0, 0 wszędzie. Widziałeś?
Ja.
Wyzerowane.
Kuźwa, szok.
Szok. No i tu, jak chcesz dodatkowych emocji, to wsadzasz paluszek do środka, nie? I masz wtedy turbo.
Nie turbo.
<laughs> Dodatkowy impuls. Przed zakrętami nie trzeba zwalniać, jak widzisz.
W ogóle.
W ogóle.
No widzę właśnie.
Ja nie zdejmuję nogi z gazu.
Idzie jak po szynach. Przy zmianie biegów też nie zdejmujesz nogi z gazu.
Też. <laughs>
Okej. Okej. No patrzę. A to już są pasy normalnie takie te.
Tak, to są pasy rajdowe. Rajdowe, one są stosowane teraz w najnowszych tych wyścigach na 1/4 mili, nie?
A.
To masz taki, kurwa, to cię jak złapie, to nie puści.
No i oczywiście wreszcie powrót do ręcznego.
Tak, w końcu, w końcu.
Bez pneumatyki. To zaciągasz ręczny.
To jest skórka, skórkowe wykończenie, to jest bardzo ważne dla komfortu i tak, oczywiście, tu nic nie było przerabiane, nic udoskonalane.
Oryginał to jest, nie? Nic. To nie jest składak?
Nie, nie, ty, super pojechaliśmy na Poznań.
Haha.
<laughs>
No to...
Kurwa mać. Ty, no to na Poznań, Kordian.
Ale w sumie to powiedz im, że tam podjechali.
Ty, on nie zatrzyma się nawigacji. Do Świecka mamy 370, więc nie ma tragedii.
A to damy radę. <laughs> Nie ma tragedii. Powiem ci. Nie, no myślę jeszcze, a da się coś z ceną zrobić?
Z ceną?
Tak.
Słuchaj.
Bo nie ukrywam, że byłbym zainteresowany, ale czy z ceną się da coś zrobić?
Ja nie wiem, ty.
No nie, no pan handlujesz ze mną samochodem i pan grzebiesz w telefonie, no nie no.
O matko. Ja patrzę, gdzie bankomat pan masz.
<laughs>
<laughs> Żeby kasę wywalić. Nie, facet, to jest absurd.
Nie, bo otworzyłem sobie kredyt linię. Pożyczyłem coś też od tego, od brata.
No.
Jeszcze planuję wieżę Diorę, chcę tą swoją starą sprzedać.
Diora wieżę?
Tak.
To musi ładnie pachnieć.
No, fajnie pachnie. I tak by mi starczyło, nie? Aha, jeszcze jedna rzecz. Czy jak go kupię, to będzie z tymi
Czy to jest w komplecie?
z chodniczkami, tak. Czy...
Kurwa, żona mnie prosiła, żebym zabrał, wie pan, ale ja postaram się jakoś to przed nią ukryć.
No to już by poszło najwyżej, że pan zapomniał.
Nie, no coś ściemnie, no, kocha mnie, to jest dobrze.
Ale te chodniczki z tyłu też zostaną.
Nie, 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 tylne nie, ty nie, bo jest synowi obiecałem.
Tak.
Ja nie mogę, ale dam panu inny w zamian.
I jest szyber, działa. Wszystko tu działa.
Szyber, proszę sprawdzić, jest w jak najlepszej kondycji. Tutaj nic się z nim totalnie nie dzieje.
Super. A on jest tylko uchylny, czy jest uchylny?
Tak, tylko uchylny dla bezpieczeństwa wyższych kierowców, bo jak ktoś wystaje głową, to mógłby mu urwać.
A, i zobaczmy. Wow, z lusterkiem, super.
Tak. I nie jest podświetlane, żeby nie było, żeby nie raziło w oczy.
A, to...
Bo podświetlane rażą.
No, a co z tym pajączkiem zrobimy?
Pajączek. To pajączek to żeby pan się nie garbił.
No, trochę będzie problem. Nie, nie, to trzeba byłoby... Musi pan jakieś dwie stówki opuścić jeszcze.
Wie pan co, przy takiej cenie dwie stówki to jest nic, nie ma problemu. <laughs> 200 złotych panu opuszczę na wachę.
Na wachę, to super, bo tu jechałem kawałek. W sumie pociągiem jechałem, nie? Ale jednak kawałek. Czyli co, jesteśmy znowu na...
Ta, no znowu wracamy, no.
Na krakowskich.
Ta, o Jezus Maria. O matko, gdzie my się oddaliliśmy?
A, i hamulce widzę działają.
Dobre, hamulce ceramiczne.